Cześć, witam. Papa's Cupcakeria To Go, 52 dzień, który zaczynamy bez przedłużania. Mamy nową Nevadę. Coś jeszcze będzie nowe? Pewnie na Holiday, jak ostatnia rzecz. Dokładnie tak. Cytrynka. Cytrynka. 1100 punktów na rank 29. Jeszcze 3 ranki potrzebujemy, żeby mieć koniec Summer Luau. No, Nevada. Cytrynki. Cytrynki, takie owoce specjalnie na Summer Luau. W sumie ciekawe, że cytrynę zamawiają. No ale no jak ktoś lubi kwaśne smaki, no to cytryna takie daje. Edna. Dobiega końca nasz ósmy dzień na maratonowy. Na zakończenie dnia mamy naszą burgerię to go, która nam się też wylosowała na kole tam, gdzie Cupcakeria to go. Tyle, że burgeria będzie miała status premiery. Będzie to premiera. Chociaż nie wiem, czy ja będę przy niej pisał, ale wiem, że premierę dłuższą czy krótszą z tej burgerii to go wam odpalę. Bo jakoś, że się wylosowało w porze live'owej, a papasów to go nie live'uje, no to będzie premiera, nie? Okej, trochę się rozjechało. Zaczynamy od kwiatka, potem cytryna. A tutaj tylko cytryna. No, Nevada. Nie ma perfekta, babeczki nam dzwonią, dawaj. No, już się spaliło? <laughs> Pierwszy raz od dawna mam spalone, tylko dlatego, że mi zadzwoniło, bo nie sprawdziłem. Franco. Tu i tu są pianki, dobra, dobra. Franco jedna to są z kategorii klientów bez, znaczy nie lubiących Summer Luau, tylko jakiś inny holiday. Rudy.
No, Rudy też jest z tej kategorii. <laughs> Cofnij to. Czyli piąta osoba będzie lubiła, będzie z tych lubiących Summer Luau. Na razie tylko Nevada jest z kategorii tych lubiących ten holiday. Green. Tak, no bo tutaj literki są odpowiednikami angielskich tłumaczeń tych kolorów śmietan. Jak ktoś tego nie obczaił, no to mówię to. No to akurat idzie zobaczyć, nie trzeba tego obczajać. Znaczy idzie to właśnie. Idzie to zrozumieć bardzo łatwo. Że to właśnie chodzi o te literki, to są pierwsze literki angielskich tłumaczeń. Nie ma babeczek, więc mogę to wydać. Nic mi tym razem nie zadzwoni, żebym ja to musiał wywalać i powtarzać. Perfekt się udał. <sighs> Mamy piąte zamówienie Nika. Marcheweczka. Czekolada. Czekoladki. Pianka i wiśnia. Czekolada i pianka. No Franco. Nie ma perfekta, jest brąz. Major Mallow. Przed nami jeszcze tylko dwa odcineczki w dzisiejszym maratonie. O, trafiło na trzeci slot. Raczej ostatnio nie korzystałem z tych górnych półek, ale dzisiaj skorzystamy, bo tam poleciało. Czemu nie? Nie mamy kiedy korzystać z górnych półek, więc chociaż teraz została ta jedna półka z góry zajęta. Chociaż na chwilę. Chociaż na to jedno zamówienie. Bo nie potrzebujemy górnych półek, bo co najwyżej dwa zamówienia w mikrofali siedzą.
Ciekawe, czy kiedyś będzie przypadek, że tak będzie zepsuty dzień, że cztery zamówienia będą siedzieć w mikrofali. Podejrzewam, że któryś dzień taki będzie. Że cztery zamówienia tu będę miał. No 6 to już się tam nie zmieści. Dwa by musiały w kolejce stać. Kulki. Parasolka. I cebulka. Cebulka, ananas. To dla Nika. Perfekt. Trzeci perfekt, tak? Nie, drugi. W, W. Kokosik. Robimy według zamówienia, czyli lewy lewym, prawy prawym. Mogłem zrobić najpierw polewę księżyca, wtedy bym zrobił kokos na drugi. A tam gdzie kokos, to by musiała być parasolka, a tam gdzie niebieska polewa, to będzie musiał być ananas. Ale nie chcę sobie mieszać, więc robimy w kolejności, w jakiej zostało zamówione. To był dzień 52. No i do zobaczenia w następnych. Pocieszające, że 8 minut zajmuje nam taki jeden dzień w Cupcakeria To Go. O, to był 52. Wbity rank, bo dzisiaj trochę medalików nam się posypało. Pizza pachinko. Dawaj, wleci? Ha, wleciało. Chociaż były wątpliwości, bo tak się to odbijało, że już nie wiadomo było, gdzie to wleci, ale wleciało tam, gdzie trzeba, na środek. No i 1500 punktów to pewnie przez 2 dni będziemy zdobywać. Także do zobaczenia w następnych odcinkach, w dwóch ostatnich już odcineczkach, w ósmym dniu naszego maratonu. Cześć!